Lecimy!
64 ticket. To nasz smok w krótką, czy ich? Leży elektryk. Leży z szóstki. Dobry Jajmat. Szóstkę. Białą mam. Leży. Ale to siadło. Uff.
Dobra.
Aj, aj, aj. Siemano życzki, jeśli wam się nudzi, a jesteście na telefonie, to polecam Raida Shadow Legends. Jeśli lubicie gry turowe, to idealnie trafiliście. Jest bardzo dużo czempionów, dużo postaci, którymi możecie rozwalać swoich przeciwników. A ilość taktyk do wymasterowania to sam cud i miód. Zanim przejdę dalej, tu macie mój link. Chciałbym sprzedać wam parę ciekawostek. Pewnie zastanawiacie się, jaki może mieć związek Raid Shadow Legends z CSGO? A no właśnie taki, że Raid Shadow Legends jest nowym sponsorem organizacji sportowej Navi. I w sumie ma to sens, bo każdy z nas lubi rywalizację w grze. Ale czasami, gdy nie ma nas w domu i nie mamy czasu, żeby poświęcić więcej czasu na zagranie mapki w CSGO, wtedy dobrze siada nam rajdzik na telefon. Jeszcze parę słów ode mnie, co lubię najbardziej w tej grze? Wiadomo, że są to taktyki. Mamy dużo opcji wyboru w zakresie budowania zespołu, sprzętu i specjalizacji, co daje nam możliwość ułożenia gierki tak, by postęp był szybszy. No jeśli chodzi o mojego ulubionego czempiona w tej gierce, jest to Drake. Tak, to on. Uwielbiam tą postać, ponieważ bardzo mi pomaga szybko czyścić dungeony. Za każdym razem jak uderzy przeciwnika i zabije, atakuje też drugi cel. Jest to bardzo dobra postać. Raid Shadow Legends właśnie obchodzi swoją drugą rocznicę i za nami już miesiąc niesamowitych eventów i turniejów. Ale to jeszcze nie wszystko, bo w tym miesiącu wypuszczają nową partię epickich i legendarnych czempionów. Wygląda to wszystko całkiem spoko i będziemy mogli też zobaczyć drugą wersję Doom Towera. A to oznacza nowe wyzwania, nowe nagrody. No i oczywiście dwa nowe bossy, które pokonam. Daję wam też link, albo możecie zeskanować QR kod, dzięki którym dostaniecie dużego boosta, epickiego czempiona Jotuna, 100 tysięcy silver coinsów, 50 gemów oraz 3 Ancient Shardy. Wszystkie nagrody będą czekały na ciebie tu. Nagrody będą dostępne przez 30 dni i tylko dla nowych graczy. No i to by było na tyle. Widzimy się w grze. Yo! To jest to.
Pa, pyk.
No, ale skarpeta.
A była mina?
One way był jakiś.
O, granat był rzucony.
Kurwa!
Kurwa, nikogo.
Wow.
Co to? Dobry.
<laughs> Nie, Garcia, ogarniemy ci coś. Nie martw się. Nie, no, tylko nie to P90. Nie da się tak żyć.
Jest samochód.
Dopalam auto.
Myszka mi spadła z biurka. Kurwa. Bez kitu. Ej, tak to jeszcze nie miałem, kurwa. Myszka mi spadła z biura. Spróbujmy. Jak nie oddam, to ten Prince oleje go chyba. Chciałbym, żeby Mateusz odebrał. Co powie? Mateusz! Co ci napisali? Co mnie nie ma w ekipie? Zobacz, co tu się dzieje, widzisz to? Spokojnie. Leży? Ty, broń mi się poświeciła na biało.
Kładę. Chujowy plan taki na środku. Onoga.
Ej, czemu ta broń jest taka biała, ty, na ziemi dalej? Kurwa, co jest? No.
Ale to coś się zbugowało.
No, a ja mu dałem bomby i wypadła taka M, tak, to ja się czułem, jakbym miała plus 3, no nie wiem, kurwa, do celności. Dobra, mam plan.
Idę do kuchni. Gdzie poszedł, nie wiesz?
Na B, do mnie, wskakuje.
Mhm. Kurwa.
<laughs> No oj, zapiekło!
Okej. Brakuje tego kobla wielu osobom, tak słyszę. Mam nadzieję, że kiedyś też Cobblestone wróci.
Cobblestone był mapą, gdzie Janusz w swojej historii dostał najwięcej kos w plecy. Przepraszam.
Marcin, spokojnie.
Ale też pamiętamy słynne Snax is hungry.
Ale jeszcze jej winy te kosy.
Masz jej winy, no.
Ja wiem, a nie będę mówił.
Zero.
Oj, szkoda. Oj, 30. A szok 30.
Prawo jeszcze standard.
Kurwa, to coś poszło nie tak.
Każdego obił?
Ale w ogóle jaki spokojny jest ty.
Dwóch lewo.
33? Co się dzieje?
O, pasza.
Dawaj, Jaro.
Może to, dawaj Jaru. Liczę na ciebie.
Musi dać.
Dobrze, head!
Oj, oj, oj.
Nice.
Robi to. Zajebiście, papito! Ładnie.
Nadal to ma.
Ma to, ma to. W którym roku ważyłeś najwięcej? W tym na pewno. Nie, w sumie to w tamtym. Jak wjechałem na wagę, to się przestraszyłem. I teraz powiem wam, ale nie mówcie szefowej, mam nadzieję, że nie słyszy. Ona tak robi, że na kijku wiesza takiego chipsa albo kawałek pizzy. I mi daje tak przed twarz i ja muszę biegać za tym po polu. Co?
I Aqua i drugie chyba, tak?
Może być.
Drugie leży i rampa.
O kurwa.
Do frajerstwa jeszcze nam brakuje trochę, ale już też niedaleko. Więc Wydaje mi się, że powoli zaczynam chujem kręcić w drużynie i tam coś trzeba będzie zrotować.
Dobra, rozumiem, to bardzo dobra odpowiedź jest. Na to liczyłem. Teraz kolejnego proszę o pytanie.
No, szkoła Snaxa.
A no, to klątwy kiedyś były te.
Świadkiem, jak kręciłeś chujem w drużynie. Jak mieliśmy, Pamiętasz?
Miałeś tego nie mówić, kurwa, nigdy.
A, tego miałem nie mówić.
Nie no, świruję.
To kiedyś opowiadałem, była taka akcja, że ty miałeś do nas dołączyć do drużyny, czyli my mieliśmy jednego kopnąć.
No Wyjebałem wszystkich oprócz Pongowskiego, a potem Pongowskiego też.
Tak. I on mówił, dobra, ja mam tego, ja mam...
Wystarczy, wystarczy. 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 Już nie, już na pewno więcej nie otworzę. Nie ma szans, nie otworzę więcej. Adrian zna mnie, więc wie, że jeśli coś postanowię, to nie otworzę, nie ma opcji. Co? Samo się odpaliło. To nie byłem ja, ale dziękuję. Tworzysz jakąś fajną skrzynkę. Ja myślę, że to jest Ruby Cherry. Zobaczmy, co da. O kurwa, Adrian, to się odjebało. Deska chyba ściany nie widziałem.
Nie widziałem.
Stawy BS leży.
Plantuję. Górę.
Dali smoka swojego na wyjście, nie? Nie trafili.
Ja wejdę w kratę teraz i tam wyjdę zaraz.
Wychodzą mid.
Wyszli za tobą.
Dałem dwie kosy.
Gdzie?
Ja dałem dwie kosy. <laughs> Oni wbiegali, ja dwóch dziabłem. <laughs> Ej, zagrajmy 5 scoutów, no albo wygramy na scoutach, albo losa.
Bo ja nie, ja sobie... Kurwa syna.
Od razu, o co był zakład?
Nie, nie powiem, bo przegrałem.
Przegrał, nie powiem, aczkolwiek zachował się bardzo fair, a zakład był o lot biznes klasą ze Stanów Zjednoczonych. Przegrał zakład.
Ale przynajmniej powiem ci,
do końca pociągnął i tyle.
No. <laughs> Czyli rozumiem, że to nie tylko o lot chodziło.
To był dobry lot.
Rozumiem, że tylko i wyłącznie.
To był dobry lot.
4 petki. Dobra, 5 otworzę. Jak będzie 5 petek.
Czekaj, który to? Czekaj, który to? Żeby wiedzieć, kogo nie słuchać.
Nie, 5 petek! Nie no, kurwa, ja muszę wam szoty wysłać, co się dzieje. O, patrz, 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 była. Jak dostaje flesza, rzuca granat albo widzi smoka, to najczęściej minę robi.
Nie, cieszy się jeszcze, nie, jak smoka
No, on się tak uśmiecha, no, to taki uśmiech, taki mocny, jakby... O, patrz, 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 patrz. Widzisz? Widzisz, widzisz, patrz, patrz, patrz jaka mina. Patrz granat. No, no, on tak robi, on tak robi, ma tak, patrz, patrz, patrz. No, no. Jak rzuca jakiś granat albo dostanie flash, albo widzi smoka, to tak robi często. Albo jak się skupia, patrz, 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 patrz. Wiedziałem, że będzie. I patrz, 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 jest mołotow, uśmiecha się, patrz, patrz.
Zobacz.
A może go coś ciśnie?
Patrz, jak go trzyma, patrz, jest na fokusie wtedy. Ja czuję, że on...
Ładnie, ładnie go trzyma.
Patrz jak, patrz, flash? <laughs> Ale patrz jak, patrz, jak on podchodzi. Aj.
Kurwa, że to nie siadło.
No dobra, no. Pamiętam, że byłem kiedyś na takim pierwszym koncercie, było dawno temu z Pongowskim. No znam się już no, od lat, no i pamiętam, że...
Mateusz Pongowski, tak.
No, wiadomo, jaki on ma wzrost, no to wysoki, znaczy niski chłop, ale serduszko ma wielkie, no i on tak, wiesz, wziął mnie tak za bluzę i mówi: Janek, Janek, ja mówię, tak, co jest, byczku? On weź mnie na baranka, bo nie widzę sceny. Ja mówię, dobra, wskakuj, jak go wziąłem na baranka, to tak z 2 godziny staliśmy. Ale no, trochę zmęczony byłem, mokre plecy, ale dobrze, że nie, no wiecie jaki kolor, ale no fajnie było. No.
Ja cały czas mam teraz przed oczami tego Pago, który prosi o tego boosta.
Ale wiesz co, brakuje mi jednego szczegółu. <laughs> Brakuje mi jednego szczegółu. Co to był za koncert?
Nie pamiętam.
<laughs> Nie wiesz, kto grał.
Maryli Rodowicz chyba, bo opowiadałeś to
A, tak, Krawczyk chyba.
Na tym?
Tak, $110 ten MK na Karambit Doppler Factory New 734 dolce, ja sobie wypłaciłem StatTrak.
No tak, no ale ty kazałeś mi, żeby ci podkręcili dropa, no.
Co?
A co, mnie słychać na streamie?
Nie. <laughs> No, znaczy ja poprosiłem, żeby mi zrobili tak jak tobie, więc nie wiem. Szefowo. Nie bij. Nie bij. Nie bij. Nie no, świruję. Podchodzi! Jezus! Słuchaj, Mateusz Sebik Solo mi tutaj pisze na czacie. Pomyślcie nad zmianą mynia, myślę, że Pago by ładnie pociągnął waszą grę. Co myślisz?
Będzie prowadzący?
Ta.
Czy na pewno pociągną, tylko zależy w którą stronę.
I zależy co jeszcze. <laughs>